Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Globalnego Inwestora. Zapraszam Was na odcinek wtorkowy poprzedzający otwarcie na amerykańskim rynku akcji. I na początek indeks S and P pięćset. Krótko podsumujmy wczorajszą sesję, która otworzyła nam ten tydzień notowań, bieżący tydzień notowań. Wczoraj stosunkowo niewielkie zmiany na amerykańskim rynku akcji. Największe zmiany widzieliśmy w sektorze technologicznym. Tutaj Nasdaq spadł o zero przecinek osiemdziesiąt pięć procent. Na indeksach Dow Jones i S and P pięćset już zdecydowanie mniejsze zmiany. Dow Jones odnotował skromny wzrost o zero przecinek szesnaście procent, S and P pięćset z kolei niewielki spadek o zero przecinek trzydzieści dwa procent. Przed nami sesja wtorkowa, która zapowiada się, no ciężko na razie stwierdzić, na rynku kontraktów terminowych widzimy niewielkie spadki, ale naprawdę są niewielkie. Kontrakty na Dow Jones tracą zero przecinek dziesięć procent, w podobnym tempie spadają kontrakty terminowe na S and P pięćset. Zobaczymy, jak potoczy się ta dzisiejsza sesja. Może być ona spokojna, bo też dzisiaj nie ma specjalnie jakichś istotnych publikacji makroekonomicznych. Tak naprawdę brak, no z takich najważniejszych to indeks zaufania konsumentów Conference Board. To może zwrócić jakąś uwagę inwestorów, ale oprócz tego nic tutaj na dzisiaj nie mamy i też nawet z tego, co widzę, nie ma specjalnie, nie ma tu jakichś wystąpień członków Fed, tak więc też, też żadne komentarze chyba się dzisiaj nie pojawią. Zapowiada się ta sesja wtorkowa dosyć spokojnie. Warto, myślę, że inwestorzy czekają już na sesję jutrzejszą, która akurat będzie ciekawa pod tym względem, że będziemy mieli, będziemy mieli publikację wyników kwartalnych od Nvidii. Tak więc chyba Nvidia no to jedna z najgorętszych nazw na amerykańskiej giełdzie obecnie. Tak więc warto czekać na tą jutrzejszą sesję, może wzbudzić, raport kwartalny Nvidii może wzbudzić sporo emocji, a też nie tylko Nvidia jutro przedstawi wyniki, bo także Salesforce pokaże raport kwartalny i opublikowany zostanie też raport CrowdStrike Holdings. To również będzie ciekawa publikacja, bo przecież CrowdStrike Holdings było niechlubnym bohaterem ostatniej dużej globalnej awarii komputerów na całym świecie wywołanej aktualizacją oprogramowania właśnie CrowdStrike Holdings. Przejdźmy już do spółek. I pierwsza spółka, jaką mamy na dzisiaj, Woodside Energy. Australijskie Woodside Energy wypracowało lepszy niż zakładano wynik w pierwszym półroczu i zadeklarowało wyższą dywidendę niż oczekiwał rynek.
Zysk po opoda-, po opodatkowaniu spadł o czternaście procent do jeden przecinek sześćdziesiąt trzy miliarda dolarów. W związku ten, ten spadek wiąże się z niższymi cenami ropy naftowej, ale i tak był to wynik znacznie wyższy od konsensusu. Rynek szacował zysk na poziomie jeden przecinek trzydzieści osiem miliarda dolarów. Średnia zrealizowana cena sprzedaży baryłki ropy naftowej przez Woodside spadła w, pierwszym, w pierwszej połowie roku do sześćdziesięciu trzech dolarów z siedemdziesięciu czterech dolarów odnotowanych rok wcześniej. Spółka sygnalizowała, że dywidenda za pierwsze półrocze wyniesie od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu procent zysku po opodatkowaniu. Teraz Woodside Energy zadeklarowało wypłatę sześćdziesięciu dziewięciu centów, mm, wypłatę sześćdziesięciu dziewięciu centów dywidendy na akcję, co stanowi osiemdziesiąt procent zysku, czyli najwyższy poziom z tego zapowi-, zapowiadanego wcześniej zakresu. Jest to też pozytywne zaskoczenie dla rynku, który spodziewał się tylko pięćdziesięciu pięciu centów dywidendy na akcję. Akcje Woodside Energy wzrosły wczoraj o, e, trochę ponad jeden procent i przed startem, e, wtorkowej sesji zyskują dwa i pół procent. Następna spółka P D D Holdings i tutaj mamy, e, gwałtowną zmianę, jak widać na wykresie. Akcje P D D Holdings zanurkowały wczoraj aż o dwadzieścia osiem i pół procent. Spółka zanotowała słabsze niż oczekiwano przychody za drugi kwartał, a komentarze kierownictwa też nie napawają optymizmem. Co-C E O Chen Li powiedział, że przed nimi wiele nowych wyzwań, podkreślił między innymi zmieniający się popyt konsumentów, e, rosnącą konkurencję i niepewność odnośnie globalnego otoczenia. Dodał też, że spółka wchodzi w nową fazę rozwoju, która będzie wymagała od niej większych inwestycji i odbije się to na rentowności. Platforma Pinduoduo przyciągała konsumentów niskimi cenami, ale w związku ze słabym otoczeniem rynkowym w Chinach inne konkurencyjne platformy, jak, e, chociażby Alibaba czy też J D kropka com, też zaczęły oferować atrakcyjne ceny. Wiceprezes Jun Liu oznajmił, że dynamika wzrostu niewątpliwie znajdzie się pod presją ze względu na zaostrzoną konkurencję. P D D odnotowało dziewięćdziesiąt siedem przecinek zero sześć miliarda juanów przychodów w drugim kwartale, wzrost o osiemdziesiąt sześć procent rok do roku, natomiast rynek oczekiwał stu miliardów juanów. Większe inwestycje w marketing i promocje spowodowały z kolei wzrost kosztów operacyjnych o prawie pięćdziesiąt procent. I rekomendacje dla P D D Holdings: pięćdziesiąt siedem rekomendacji kupna, trzy rekomendacje trzymaj i brak rekomendacji sprzedaj.
I ostatnia spółka na dzisiaj, B H P Group. Zysk B H P Group za rok obrotowy dwa tysiące dwudziesty czwarty przekroczył oczekiwania rynku. Spółka wypracowała trzynaście przecinek sześćdziesiąt sześć miliardów dolarów, co stanowi wzrost o dwa procent. Rynek oczekiwał trzynastu przecinek dwadzieścia sześć miliardów dolarów zysku. Operac-, zysk operacyjny EBITDA wzrósł o cztery procent do dwudziestu dziewięciu miliardów dolarów. Około trzydzieści procent zysków B H P Group pochodzi z wydobycia miedzi, ale znaczenie tego surowca w modelu biznesowym spółki ma być jeszcze większe. B H P Group zapowiedziało, że skupi się na rozwoju, e, właśnie segmentu miedzi poprzez, e, istniejące i też nadchodzące projekty. Spółka dostrzega duży potencjał wzrostowy w tym obszarze ze względu na ważną rolę, jaką odgrywa miedź w transformacji energetycznej. Głównym źródłem przychodów i zysku spółki jest obecnie segment żelaza, który w minionym roku obrotowym wygenerował prawie dziewiętnaście miliardów dolarów EBITDA. No to, natomiast perspektywy dla tego surowca nie wyglądają zachęcająco, biorąc pod uwagę wzrost podaży i spowolnienie w Chinach. To kolejny argument za położeniem większego nacisku na miedź. B H P Group zadeklarowało siedemdziesiąt cztery centy dywidendy na akcję za drugie półrocze, co daje łącznie dolar i czterdzieści sześć centów dywidendy na akcję za cały rok obrotowy dwa tysiące dwudziesty czwarty. Rekomendacje dla B H P Group: cztery rekomendacje kupna, cztery rekomendacje trzymaj i zero rekomendacji sprzedaj. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Globalnego Inwestora. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.